Dzień dobry, mamy środę, dwunasty dzień marca. Słuchają Państwo P B Brief, porannego podcastu Pulsu Biznesu, a w nim zawieszenie broni na stole. trzydzieści dni rozejmu w Ukrainie uzgodnione, ale kluczowa decyzja należy do Moskwy. R P P w potrzasku, przedłużenie mrożenia cen coraz bardziej realne, a prognozy inflacji znów do poprawki. New Connect i wieczne metamorfozy. Inwestor Wojtek tropi niecne giełdowe chwyty. Ja nazywam się Marcin Dobrowolski i jako autor tego podcastu serdecznie zapraszam na program.
To jest podcast P B Brief. Prosto z redakcji Pulsu Biznesu dla przedsiębiorców i inwestorów. Codziennie, od poniedziałku do piątku, najciekawsze tematy i najważniejsze informacje, od których warto zacząć dzień.
Po ośmiu godzinach rozmów w saudyjskiej Dżuddzie delegacje Stanów Zjednoczonych i Ukrainy uzgodniły warunki zawieszenia broni. Rozejm ma obowiązywać przez trzydzieści dni, ale z możliwością przedłużenia. To propozycja Zełenskiego, według którego może on służyć stopniowemu budowaniu zaufania między walczącymi obecnie stronami. W zamian za powodzenie wczorajszych negocjacji Stany Zjednoczone wznowiły dostawy sprzętu wojskowego i wymiany informacji wywiadowczych z Ukrainą. Teraz do Moskwy lecą Amerykanie. Od decyzji Kremla zależy, czy porozumienie wejdzie w życie. W Paryżu odbyło się spotkanie najwyższych rangą wojskowych z trzydziestu czterech krajów zorganizowane przez Francję i Wielką Brytanię w celu omówienia stworzenia międzynarodowych sił dla bezpieczeństwa Ukrainy. Francusko-brytyjski plan ma na celu stworzenie siły wyposażonej w wystarczające możliwości, aby odwieść Rosję od ponownego ataku na Ukrainę. Misja ma dysponować ciężkim uzbrojeniem i zapewnionymi zapasami broni, które można będzie dostarczyć w ciągu kilku godzin lub dni. W przypadku naruszenia porozumienia możliwe byłoby przeprowadzenie bezpośrednich i natychmiastowych ataków na rosyjskie cele wojskowe i inne obiekty o strategicznym znaczeniu. Warto zauważyć, że Stany Zjednoczone nie zostały zaproszone na to spotkanie, co miało na celu pokazanie zdolności Europy do samodzielnego zarządzania bezpieczeństwem. Według nieoficjalnych przecieków z europejskich stolic urzędnicy szacują liczebność przyszłej misji na nie więcej niż trzydzieści tysięcy żołnierzy. Wojska miałyby stacjonować z dala od linii frontu w kluczowych obiektach infrastruktury, takich jak elektrownie jądrowe, a ich działania wspierałyby zachodnie siły powietrzne i morskie. Linia frontu byłaby w dużej mierze monitorowana zdalnie, za pomocą dronów i innych technologii. Siły powietrzne, w tym amerykańskie jednostki stacjonujące poza Ukrainą, na przykład w Polsce albo w Rumunii, miałyby pełnić rolę rezerwy gotowej do reakcji na ewentualne naruszenia pokoju. A na Morzu Czarnym miałyby stacjonować floty koalicji zaangażowanych państw, które zajęłyby się rozminowywaniem akwenu i ochroną szlaków transportowych. A dziś do Turcji wybiera się premier Donald Tusk. Tematami mają być udział Ankary w misji pokojowej w Ukrainie oraz zakupy uzbrojenia dla Wojska Polskiego. Turecka armia jest drugą najliczniejszą w NATO, liczy około osiemset tysięcy żołnierzy.
Ankara stara się prowadzić przyjazną wobec Moskwy politykę, między innymi poprzez zakupy uzbrojenia, co jeszcze niedawno wzbudzało niezadowolenie w sojuszniczych stolicach, ale kraj ten sukcesywnie zwiększa swoje wpływy w Azji Środkowej, między innymi wspierając Azerbejdżan i na tym odcinku sporadycznie konfrontuje się z oporem Rosji. Co ciekawe, na terenie Turcji stacjonują polscy żołnierze w ramach natowskiej misji monitorowania bezpieczeństwa w basenie Morza Czarnego i Śródziemnego. A kancelaria polskiego premiera zapowiedziała wspólną z prezydentem Turcji konferencję prasową na godzinę dwudziestą trzydzieści czasu polskiego. A teraz spójrzmy na rynki finansowe. Po poniedziałkowej, największej w tym roku przecenie na amerykańskich rynkach akcji, we wtorek można było liczyć na odreagowanie. Pierwsze minuty sesji nawet dawały na to nadzieję, ale zgasił ją błyskawicznie Donald Trump, bowiem prezydent U S A niespodziewanie ogłosił wczoraj podwojenie od środy do pięćdziesięciu procent ceł na stal i aluminium z Kanady, a to w odwecie za podwyższenie przez kanadyjską prowincję Ontario cen prądu sprzedawanego do trzech stanów U S A, które zrobiło to oczywiście w odpowiedzi na cła. Trump zwiększył jeszcze bardziej niepewność, grożąc zamknięciem kanadyjskiego przemysłu motoryzacyjnego, a także powrócił do tematu przyłączenia Kanady do Stanów. Ostatecznie Ontario podwyżkę wycofało, zapowiedziano też powrót do rozmów handlowych między sąsiadami. Reakcja rynku akcji na te wydarzenia była negatywna i indeksy ruszyły w dół, potem nieco odzyskały wsparte doniesieniami o możliwym zawieszeniu broni w Ukrainie. Dla globalnych inwestorów kluczowe znaczenie powinny mieć dziś lutowy odczyt inflacji C P I dla Stanów Zjednoczonych. Model przyjęty przez Fed z Cleveland nakazuje spodziewać się lekkiego spowolnienia tempa wzrostu cen. W styczniu inflacja konsumencka wyniosła trzy procent, a ze względu na zmianę czasu w U S A dane o inflacji lutowej poznamy o trzynastej trzydzieści, czyli o godzinę wcześniej niż zwykle. Decyzję o stopach procentowych o czternastej czterdzieści pięć polskiego czasu oznajmi nam też Bank Kanady, czyli kraju, który obecnie toczy najzacieklejszą wojnę celną ze Stanami Zjednoczonymi. O dziewiętnastej natomiast poznamy lutowe saldo, czyli deficyt de facto budżetu federalnego Stanów. A o czym dziś piszemy w Pulsie Biznesu? Rada Polityki Pieniężnej stoi przed trudnymi decyzjami, a jednym z kluczowych dylematów jest odmrożenie cen energii. O tym pisze dziś Marek Chądzyński. No bo choć formalnych decyzji jeszcze nie podjęto, to rząd coraz wyraźniej skłania się ku przedłużeniu mrożenia cen do końca roku. Jeśli tak się stanie, to prognozy inflacji i wzrostu P K B będą wymagały korekty, a wpływ odmrożenia na ceny zostanie odłożony w czasie. Jednak ceny energii to tylko jeden z problemów, o których przeczytają Państwo w Pulsie Biznesu. Przypomnę, że dziś poznamy decyzję Rady. Nie obniżą. Jutro wysłuchamy prezesa Glapińskiego, a w okolicy weekendu zaczytamy się w najnowszą projekcję inflacji, czyli prognozę jej przyszłego poziomu. Kiedy obniżki stóp? Tego nie wie nikt, choć na konferencji Co nas czeka członek Rady Polityki Pieniężnej Ludwik Kotecki przewidywał obniżkę dopiero w trzecim kwartale tego roku, a skalę cięć tegorocznych nawet na sto punktów.
Śledztwo inwestora Wojtka znajdą Państwo w jego najnowszym artykule. Nasz kolega zajął się zmorą rynku New Connect, czyli spółkami, które niemal co sezon zmieniają nazwę i deklarowany obszar działalności, zawsze odpowiadający najnowszym trendom. Jedna z nich, Tech Robotics, nowy gracz na New Connect, przedstawia się jako lider technologii robotycznych i systemów dronowych, planując ekspansję na rynki NATO i Unii Europejskiej. Ale ta spółka, znana wcześniej jako No Gravity Development, przeszła serię zmian właścicielskich i strategicznych. Jej głównym akcjonariuszem została Polska Grupa Militarna, a prezesem Piotr Gniadek, wcześniej związany z nieudanym projektem motoryzacyjnym Arinery. Tech Robotics przejęło od Polskiej Grupy Militarnej prawa do systemu bezzałogowych dronów Recon Sky za sześćset tysięcy złotych, ale zapowiada rozwój różnych rodzajów dronów i integrację technologii przez współpracę z podwykonawcami. I choć deklaruje innowacyjność i dynamiczny rozwój, jak wszyscy, to historia jej głównych udziałowców każe zachować ostrożność. Wcześniej próbowali oni zarobić na branży gamingowej, konopiach i metaversum. Model finansowy firmy opiera się na dotacjach i funduszach rządowych, co może okazać się kluczowe dla jej przyszłości. I choć pojawiły się szanse, by zakończyć wojnę w Ukrainie, to branża zbrojeniowa będzie jeszcze długo na topie. Już za chwilę dwie ciekawe, mam nadzieję, rozmowy na ten temat. W pierwszym wywiadzie porozmawiam z Olegiem Dubiszem, ukraińskim przedsiębiorcą z Kijowa i ochotnikiem, który od pierwszego dnia wojny broni swojej ojczyzny. Czy realne jest zawieszenie broni i jakie mogą być jego konsekwencje dla Ukrainy, regionu, no i dla Ukraińców. A zaraz potem mocna rozmowa z Kasią Kapczyńską z Pulsu Biznesu o polskiej obronności, wyzwania, błędy i kompromitacje, których niestety nie brakuje. O tym wszystkim porozmawiamy bez owijania w bawełnę. Ale najpierw Oleg Dubisz i tu od razu chciałem przeprosić Państwa za jakość tego połączenia. Ono wykonywane było na gorąco wczorajszej nocy.
A z nami jest prosto z Kijowa Oleg Dubisz z Polsko-Ukraińskiej Izby Gospodarczej. Człowiek zasłużony dla tej instytucji, ale też zasłużony dla relacji polsko-ukraińskich, jak również zasłużony dla Ukrainy, bo pan Oleg, przedsiębiorca z Kijowa, jest ochotnikiem w tej wojnie, wojnie o niepodległość Ukrainy. Dzień dobry, dobry wieczór w zasadzie, bo rozmawiamy w nocy, z wtorku na środę.
Dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór panu.
Pytanie, czy to będzie historyczna noc, panie Olegu? Czy to będzie historyczna noc? Mam przed sobą telegramowy kanał takiej redakcji Niechta, białoruskiego medium. Kanał jest dla Ukraińców w języku ukraińskim. Niechta zapytała swoich czytelników, czy wierzysz w to, że trzydziestodniowe zawieszenie broni jest realne i że Putin się na nie zgodzi. W tym momencie, w którym rozmawiamy, odpowiedziało już czterdzieści i pół tysiąca czytelników, osiemdziesiąt dwa procent Kliknęło odpowiedź nie. A czy pan wierzy w zawieszenie broni?
Szczerze mówiąc, każdy człowiek jest zawsze tak motywowany, że chce <laughs> wierzyć w coś najlepsze. Także gdzieś jak dzieci wierzą w bajki, ja może też wierzę w pewne rzeczy, ale szczerze mówiąc, niestety, biorąc pod uwagę doświadczenie jeszcze tej wojny z czternastego roku, są duże wątpliwości, czy uda się zatrzymać trzydziestodzienne zatrzymanie ognia po całej linii frontu. I to może być tak, że to może być powiązane nie tylko z wolą kierownictwa rosyjskiego, ale jeszcze z tym, że ten front jest tak duży, tyle ludzi, że po prostu bardzo trudnie będzie opanować, opanować e, e, pokój i zawieszenie broni. Także
No i, i, i emocje tych, którzy ostatecznie decydują o naciśnięciu spustu, prawda?
tak, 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 tak. Tak, bo, bo jeżeli ktoś siedzi w okopie, tak, no to przy całym szacunku i dyscyplinie wojennej, a zwłaszcza jeżeli są prowokacje i ktoś walnie ze strony rosyjskiej, to ewidentnie będzie odpowiedź.
Ale, ale to, co jest, to jest teraz decyzja po tych rozmowach w Dżuddzie prowadzonych, decyzja o, o, o zawieszeniu broni, zgoda na nią ze strony ukraińskiej. Jak można wykorzystać ten czas? Jeżeli się uda, jeżeli udałoby się go w, zachować, to zawieszenie broni, byłaby zgoda Kremla, to jak pana zdaniem ten czas można wykorzystać, należy wykorzystać?
Mnie się wydaje, że priorytetowo trzeba po prostu nie dopuścić, żeby jeżeli raptem dojdzie do rzeczywistego rozejmu, nie pokłócić się w środku, uporządkować pewne rzeczy, które w toku wojny są, <clears throat> potrzebują opracowania i pamiętać, że największy pokój osiąga się wtedy, kiedy jesteś uzbrojony, gotowy, masz wszystko, co niezbędne, masz jedność społeczeństwa i nad tym trzeba pracować, bo jeżeli wróg odczuwa, że ktoś jest silny, to nigdy nie napadnie. Także trzeba po prostu, no szczerze mówiąc, ja bardzo nie chciałem, żeby doszło do jakiejś kłótni wewnątrz ukraińskiego społeczeństwa, bo jestem pewny, że wróg raczej będzie nad tym pracował hybrydowymi metodami.
Żeby podzielić społeczeństwo. Tak.
Tak, tak.
Kiedy widzieliśmy się, a widzieliśmy się kilkakrotnie w Kijowie, ja też miałem okazję widzieć zmianę postawy społeczeństwa ukraińskiego.
w którym powoli gasła ta kozacka werwa, powiedziałbym, do, do, do wojny. Społeczeństwo by, było zmęczone. Jakie teraz są wyzwania, pana zdaniem, największe? Oczywiście zbroić się, oczywiście, ale w, i w szerszym kontekście, także w tym spojrzeniu na Zachód, po to, aby ten, tę chęć integracji europejskiej wykorzystać. Co, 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 co pana zdaniem, e, jakie wyzwania stoją przed społeczeństwem ukraińskim?
Mnie się wydaje, że mnie, szczerze mówiąc, bardzo nie podoba się e, inspirowany, ja uważam, przez Rosjan, ale i przez pewne siły polityczne, no i też przez Amerykanów, którzy zmienili swoją pozycję na pewnym etapie w inicjowanie różnego rodzaju wyborów politycznych w państwie. Wracam do tego, co powiedziałem. Takie rzeczy w trakcie wojny, a wojna trwa. To jeżeli będzie rozejm, na razie mam nadzieję, że on będzie na drugi etap przedłożony, ale no, myśmy powinni patrzeć realnie, że bardzo duże zagrożenie to jest przeprowadzenie wyborów, polityzacja społeczeństwa, no ono wiąże się z tym, co powiedziałem. Co dotyczy Zachodu, powiem szczerze, nie przyzwoicie wypowiadać się na temat prezydenta drugiego kraju, ale ja widzę falę, było tak, ja widzę falę anty, a, a, antyamerykanizmu w głowach niektórych, na sporej części naszych obywateli, którzy byli w szoku po tych ostatnich wydarzeniach, a jednak uważam, że trzeba pamiętać o tym, że zawdzięczając narodu amerykańskiemu i tej pomocy, która była, jak i narodu polskiemu, my przetrwaliśmy tych e, kilka lat i widzę, że ten antyamerykanizm, antyzachodnie nastroje są podsycane, bo jest co jest, ale widzę, jak każda głupi wypowiedź, każda e, uwaga, ona jest podkręcana pewnego rodzaju metodami hybrydowymi i widzę, jak to robią Rosjanie.
Śmiało.
I na tym trzeba pracować, żeby trochę opanować te emocje i bardzo cieszy mnie dzisiejsze spotkanie, że jednak zwłaszcza pod względem zezwolenia na wznowienie pomocy wojskowej, zobaczymy, jak to będzie na praktyce, w życiu i obmianu danymi wywiadowczymi. Oni są żywotno ważne dla naszego narodu. Dlatego po trochę opanować te, te emocje, może się uda. Nad tym trzeba pracować.
Nie chcę wam oczywiście niczego radzić, ale bo to, to, to nie jest moja rola, ale ja się bardzo cieszę, że mimo tych wielkich ofiar Ukraina zachowała niepodległość i to jest, oby to było to wielkie zwycięstwo, które będziecie świętować też, też w przyszłości. Przed wami teraz bardzo ważna noc, kluczowa, powiedziałbym, że od tego, co, czy będzie spokojna, myślę też zależy w jakiejś mierze powodzenie tego trzydziestodniowego zawieszenia broni.
Które jeszcze, przypomnijmy, w życie nie weszło, no ale czekamy na odpowiedź Kremla. A ja też na koniec chciałbym panu pogratulować, ponieważ Oleg Dybisz, powiem państwu, został oznaczony ostatnio przez polskie ministerstwo odpowiedzialne za gospodarkę, za zasługi dla rozwoju relacji gospodarczych między Polską a Ukrainą. Gratulacje, panie Olegu, i życzę spokojnej, spokojnej nocy, oby była pierwszą spokojną od trzech lat.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i panu, i słuchaczom, i, i powodzenia nam wszystkich w imię pokoju. Wszystkiego najlepszego.
A już za chwilę rozmowa z Kasią Kapczyńską z Pulsu Biznesu o polskiej obronności. Wyzwania, błędy i kompromitacje, których nie brakuje, niestety.
Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych. Polska przeżywa w ostatnich latach, ale chyba wszyscy państwo widzą, że to się intensyfikuje w ostatnich tygodniach, takie wielkie wzmożenie na rzecz zwiększenia obronności naszego kraju. I to dotyczy bardzo wielu wymiarów naszego życia. Premier mówił niedawno w Sejmie o tym, że nie ma co się łudzić, za trzy do pięciu lat Rosja ma być gotowa do uderzenia na Europę i jakkolwiek strasznie to brzmi, trzeba robić wszystko, aby być na to jak najlepiej przygotowanym. Zmienia się również polskie prawo, zmienia się polski biznes, wszyscy jakby dojrzewamy do tego, aby móc na, te, na to wyzwanie odpowiedzieć, ale aby zmienić biznes, przemysł, trzeba również dostosować prawo, ono się dostosowuje w różnych sektorach naszego życia. Ze mną jest Katarzyna Kapczyńska, dziennikarka Pulsu Biznesu, która od lat pisze o infrastrukturze, o polskim przemyśle, e, transporcie, logistyce. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry.
Powiedz proszę, jak w tym wymiarze e, sektora, którym ty się zajmujesz, jak w tym sektorze następują zmiany, także mentalne, ale również prawne, jeżeli chodzi o zwiększenie obronności kraju?
Rząd przygotował projekt ustawy mającej na celu usprawnienie inwestycji głównie budowlanych związanych z obronnością. Projekt powstał na potrzeby realizacji programu Tarcza Wschód, ale może być oczywiście realizowany w szerszym zakresie, stosowany w szerszym zakresie. Dotyczy na przykład uproszczenia procedur związanych z wywłaszczaniem um, właścicieli nieruchomości, co już tak naprawdę na etapie przygotowania projektu budziło duże kontrowersje i na etapie realizacji również myślę, że ten proces będzie bardzo, bardzo trudny i może utrudnić realizację wielu inwestycji obronnych. Duże zmiany są także w przepisach związanych z wydawaniem decyzji lokalizacyjnych i dotyczących pozwoleń na budowę, a nawet zmieniono normy hałasu, bo żeby móc sprawnie szkolić żołnierzy, trzeba było dostosować normy hałasu do takich na przykład jak jakie obecnie obowiązują w przypadku projektów drogowych czy kolejowych.
No też muszę to powiedzieć z punktu widzenia osoby, która dużą część roku spędza na Mazurach. Tam, kiedy tylko w Orzyszu rozpoczynają się jakieś ćwiczenia istotne, to naprawdę niesie po śniardwach i, i słuchać z drugiej strony od Rucianego do Mikołajek, tak jakby gdzieś tam na, na horyzoncie burza się zbierała. To zresztą bardzo takie poetyckie wyszło mi porównanie w związku z tą sytuacją. Ale wracając do, wracając do twojego sektora, dzieje się dużo także, jeżeli chodzi o sieć transportową w Polsce, no bo na początku to się mówiło tylko, że ewentualnie C P K kiedyś może być wykorzystywany do tego, aby tutaj pomagać, ale coraz częściej mówi się o tym, że również porty będą odgrywać znaczącą rolę i, i dużo się dzieje w tych portach. Tam są duże pieniądze inwestowane. Gdzie widzimy takie, takie działania mające na celu zwiększanie obronności, jeżeli chodzi o tą infrastrukturę logistyczną kraju?
No, porty na pewno są i będą w coraz szerszym zakresie wykorzystywane do przeładunku uzbrojenia, ale w ogóle szeroko rozumiana infrastruktura ma tutaj duże znaczenie. Niedawno na przykład Ministerstwo Funduszy zdecydowało się przesunąć trzydzieści miliardów złotych w ramach Krajowego Planu Odbudowy z programów związanych z zieloną mobilnością miejską, czy właściwie z transformacją, zieloną transformacją miast na Fundusz Bezpieczeństwa i Obronności. I um, znaczna część z tych trzydziestu miliardów będzie przeznaczona na budowę dróg, ale także na przykład na budowę schronów, czy też na przykład na tak zwaną infrastrukturę podwójnego zastosowania. Mogą to na przykład być parkingi podziemne, które w razie wojny będą pełniły funkcję schronu.
Tutaj duże doświadczenie mają na przykład Finowie, którzy właśnie od lat kilkudziesięciu projektują w ten sposób obiekty użyteczności publicznej, aby mogły one pełnić takie obie, pełne obie te funkcje. No, brakuje tylko, można było powiedzieć, tych autostradowych czy drogowych odcinków lotni- lotniczych czy lotniskowych. Kiedyś tak, tak drogi się budowało, aby samoloty mogły na nich lądować. Słyszałaś o takich możliwościach przekształcania teraz w Polsce?
Nasze autostrady mają funkcję militarną. One są przystosowane do tego, żeby w razie potrzeby mógł na nich wylądować samolot.
No proszę, tego, tego nie wiedziałem, że to już jest, że to już jest stosowane. A powiedz, jak oceniasz takie problemy, które wciąż się pojawiają? No bo od lat, o tym mówił zresztą też niedawno u nas w P B Brief generał Waldemar Skrzypczak, od lat nie można zrealizować w Polsce dużych inwestycji, jeżeli chodzi o chociażby fabryki amunicji, tej sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Są takie wyzwania, o których się dużo mówi, ale które nie są realizowane. Jak sądzisz, dlaczego?
No właśnie, przymierzamy się od wielu, wielu lat i rzeczywiście do tej pory się nie udaje. Na dniach prawdopodobnie jakieś decyzje wreszcie będą podejmowane. Pierwsze fundusze już Skarb Państwa przeznaczył na fundusz mający finansować inwestycje związane z budową fabryk obronności. Do tej pory to się nie udawało. Różne są tak naprawdę um, przyczyny podawane. Um, Z pewnością jedną z nich jest nie najlepsza współpraca Polskiej Grupy Zbrojeniowej z Ministerstwem Aktywów Państwowych. O tym dość mocno się mówi w branży, ale też no, jest sektor prywatny um, zainteresowany inwestowaniem w fabryki amunicji, aczkolwiek też no, jakiś rok temu przetoczyła się w Polsce dyskusja, czy aby na pewno niektóre prywatne firmy mają wystarczające doświadczenie, czy powinny się angażować, czy nie powinny. No, wiele, wiele lat na takie jałowe dyskusje zmarnowaliśmy, fabryki amunicji nie mamy do tej pory. W zasadzie jedyną inwestycją taką istotną, jaka się toczy, no to jest rozbudowa zakładów w Kraśniku przez grupę Mesko. A jeżeli chodzi właśnie o amunicję wielkokalibrową, no to nasza produkcja wystarczy w takim, można powiedzieć, optymistycznym wariancie na, na dwa trzy dni. Jakby patrząc na to, ile zużywają Ukraińcy dziennie, no to nasza roczna produkcja wystarczyłaby na dwa trzy dni obrony.
Oddamy salwę honorową i tak zakończy się, zakończy się bój. Oby nie było tak jak w latach trzydziestych, kiedy mówiono, że inwestycje już ruszyły, a Polska będzie gotowa na odparcie wroga w, dwa, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim lub czterdziestym piątym. Ale Niemcy byli szybsi. Kasiu, wracając jeszcze do infrastruktury, a kolej, jaką rolę odgrywa kolej? Ona w tych konfliktach ostatnich stu pięćdziesięciu lat miała duże znaczenie. Wiemy, że w Ukrainie służyła, pomagała i bardzo pomogła w ewakuacji ludności, nawet wtedy, kiedy Rosjanie stali pod Kijowem, tam wciąż kolejarze umożliwiali ewakuację ludzi z Kijowa. Jak, jak to wygląda, jeżeli chodzi o, o, o Polskę? Czy, czy, czy znasz jakieś plany, które pokazują wykorzystanie linii kolejowej?
No kolej z pewnością powinna mieć duże znaczenie i Polska będzie miała duży problem, dlatego że inwestycje ostatnich lat były nastawione na modernizację kolei, która miała służyć głównie zwiększaniu prędkości dla przewozów pasażerskich dalekobieżnych. Efekt jest taki, że zlikwidowaliśmy wiele bocznic kolejowych, wiele mijanek, wiele rozjazdów, co w dużym stopniu blokuje transport towarowy. A jak blokuje dziś transport towarowy, to jak będzie wojna, będzie blokowało transport militarny. No chyba że po prostu rzeczywiście dojdzie do tego, że, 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 że transport militarny będzie miał pierwszeństwo przed transportem pasażerskim i będziemy głównie tak naprawdę wykorzystywać obecną infrastrukturę na potrzeby militarne. Pewien przedsmak mieliśmy, kiedy była wielka kampania węglowa i były problemy, były obawy, że gospodarstwa domowe nie będą miały węgla. I wtedy importowaliśmy węgiel do polskich portów i żeby wywieźć ten węgiel z portów nadbałtyckich, z terminali nadbałtyckich, zdarzały się sytuacje, że musieliśmy wstrzymywać pociągi pasażerskie, żeby przejechały pociągi towarowe.
To jest przy-, smutny przykład, który pokazuje, jak bardzo zniszczono te elementy infrastruktury strategiczne, które mogą się nam przydać, kiedy wszyscy będziemy naprawdę w sytuacji takiej skrajnie krytycznej. Kasiu, bardzo ci dziękuję za, za te wszystkie informacje. My Państwu obiecujemy, że wszystkie najważniejsze wiadomości, które będziemy mogli przekazać na temat tego, jak Polska się zmienia i przygotowuje, abyśmy byli bezpieczni, publikować będziemy na, w łamach Pulsu Biznesu, a będzie to robić między innymi Katarzyna Kapczyńska, z którą miałem przyjemność rozmawiać. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To był P B Brief, codzienny przegląd najważniejszych tematów prosto z redakcji Pulsu Biznesu. Czekamy na Twoje komentarze w mediach społecznościowych oraz pod adresem podcast małpa p b kropka p l.